Właśnie pojawiła się nowa i świeża promocja na program Luminar Neo z okazji Halloween. O szczegółach tej promocji zaraz Wam dokładnie opowiem, ale jeżeli jesteście początkującymi fotografami, którzy dopiero szukają programu do obróbki zdjęć, który miałby większe możliwości niż ten na przykład w Waszym telefonie, albo jakiś być może bezpłatny program, z którego do tej pory korzystacie, to Luminar Neo może być dokładnie tym programem, na który warto zwrócić uwagę. Dlaczego? Był on projektowany przede wszystkim z myślą o hobbystach i entuzjastach i dopiero na drugim miejscu o profesjonalistach. Natomiast z biegiem czasu program rozwinął się tak bardzo, że profesjonaliści również z niego korzystają bardzo ochoczo, ich grono rośnie. Sam korzystam z tego programu do mojej zawodowej pracy fotograficznej. Program wyróżnia się tym, że jest bardzo prosty i przyjazny w obsłudze, ale jest też bardzo bogato wyposażony w bardzo różnorodne narzędzia, które się przydadzą wszystkim amatorom, hobbystom, entuzjastom, ale również zawodowcom. Po więcej szczegółów na temat tego programu to zapraszam do całej mojej serii filmów, które są poświęcone temu znakomitemu edytorowi fotograficznemu. Natomiast dzisiaj zapraszam Was do zapoznania się ze szczegółami promocji Halloween. Zapraszam na oficjalną stronę Luminar Neo. Gdy tylko klikniecie na link afiliacyjny, który znajdziecie w opisie filmu, który właśnie oglądacie, zostaniecie przekierowani na taką właśnie stronę i zobaczycie tutaj następujące informacje, że można zaoszczędzić do osiemdziesiąt jeden procent na zakupie subskrypcji na dwanaście miesięcy albo na dożywotniej licencji bezterminowej. Konkretnie ceny to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za subskrypcję dwunastomiesięczną. Cena ta jest naliczana jednorazowo po prostu z góry na rok, a druga możliwość to trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych za dożywotnią licencję bezterminową. I to oczywiście też jest płatność jednorazowa. Natomiast dodatkowo widzowie mojego kanału mają możliwość skorzystania z dwudziestoprocentowego rabatu przygotowanego przez Luminar Neo specjalnie dla Was, specjalnie dla widzów mojego kanału. Kod rabatowy, który jest niezbędny, żeby tą zniżkę uzyskać, znajdziecie również w opisie filmu. A więc gdybyście zechcieli zakupić sobie licencję na ten program, czy to subskrypcję dwunastomiesięczną, czy licencję jednorazową, to macie możliwość dokonania tego zakupu w wyjątkowo dobrej cenie. Taki dodatkowy rabat minus dwadzieścia procent nie zdarza się zbyt często, jest dobra okazja, warto korzystać. Gdybyście nie byli pewni, czy Luminar Neo jest narzędziem dla Was i chcielibyście go sprawdzić, to zdecydowanie warto skorzystać z wersji demo. Wersja demo jest w pełni funkcjonalna przez siedem dni. Myślę, że jest to wystarczająco dużo czasu, żeby, żeby zapoznać się dość dokładnie z programem i sprawdzić, jak on działa u Was i czy się sprawdza dla Was. Link również znajdziecie w opisie filmu.
Natomiast ważne jest też, co dodatkowo macie oprócz samego programu w tejże promocji. A więc oprócz edytora zdjęć Luminar Neo mamy sto kreatywnych dodatków, w tym pryzmatyczne nakładki świetlne. To są takie nakładki, które można sobie dodać jako warstwę w programie Luminar Neo i można je dodawać, no, w dowolnie wybrany przez siebie sposób. One nie muszą się fizycznie znajdować w tym miejscu, w którym widzicie tutaj na przykładzie. Możecie je umieścić tam, gdzie Wam będzie wygodnie. Można je dowolnie przemieszczać, można je powiększać, pomniejszać, odwracać i tak dalej. Może to być rzeczywiście bardzo fajna rzecz do tworzenia kreatywnych obrazów. Dalej mamy kolejny zestaw eksperymentalnych nakładek. Działa to na tej samej zasadzie, jest to po prostu inny zestaw nakładek o nieco innym charakterze. A następnie mamy wiele różnego rodzaju presetów oraz lutów, czyli takich predefiniowanych ustawień kolorystycznych, które można sobie aplikować na nasze zdjęcia. I w sumie wszystkich tych dodatków jest sto, także bardzo fajny zestaw. Oprócz tego mamy jeszcze kurs wideo Luminar Neo przeznaczony przede wszystkim dla miłośników fotografii krajobrazowej. Jest to kurs stworzony przez holenderskiego fotografa krajobrazu o nazwisku Albert Dros. Jest to bardzo ciekawy, bardzo wartościowy kurs, który tak normalnie kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj macie to gratis. I dodatkowo jeszcze jest podręcznik Luminar Neo w formie e-booka. I dokładnie taki sam zestaw dodatków dostajecie i w subskrypcji dwunastomiesięcznej, i w dożywotniej licencji bezterminowej. Wszakże należy tutaj nadmienić, iż ta dożywotnia licencja bezterminowa nie jest tak do końca bezterminowa. Bezterminowo i dożywotnio macie wszystkie funkcje, które nie bazują na generatywnej sztucznej inteligencji. Te funkcje, które bazują na generatywnej sztucznej inteligencji, macie aktywne przez rok i również przez rok macie dostęp do wszystkich aktualizacji, które będą wychodziły do programu Luminar Neo. Po tym czasie, czyli po roku czasu, gdybyście chcieli przedłużyć działanie funkcji opartych na sztucznej inteligencji albo ściągnąć kolejną aktualizację programu, niezbędne jest nabycie czegoś, co się nazywa Upgrade Pass. Zazwyczaj nie jest to specjalnie drogie, niemniej trzeba będzie za jakiś czas wydać jakieś pieniądze. W mojej opinii jednak więcej sensu ma subskrypcja. Macie wtedy po prostu pewność, że macie zawsze najnowszą, najświeższą wersję programu, wszystkie dodatki, wszystkie aktualizacje, wszystko cokolwiek się pojawi, już macie w ramach tej swojej subskrypcji. Oczywiście wybór jest wasz, sami musicie stwierdzić, który rodzaj licencji będzie dla was korzystniejszy.
I to tyle na dziś. Pamiętajcie o dodatkowym kodzie rabatowym minus dwadzieścia procent, który znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!